Nie możesz schudnąć i cały czas jesteś w tym samym miejscu, mimo tego, że wiesz, jak odżywiać się zdrowo. Słuchaj tego, większość facetów, z którymi pracuję, oni nie polegli, dlatego mieli problem z dietą lub z treningami. Problem jest taki, że nikt im nie pomaga ze stresem, z nawykami, z nastawieniem do tej całej transformacji. Dlatego Power Protocol to jest kompletnie inna misja. My tutaj zbudujemy rutynę, która będzie dopasowana do Twojego życia. I tutaj nie chodzi tylko o spalanie tej tkanki tłuszczowej, tu również chodzi o walory zdrowotne, bo jeżeli spojrzysz na to z perspektywy takiej, że wiadomo, każdy chce zajebiście wyglądać, mieć kostkę na brzuchu, ale patrząc tylko na walory takie, jak ty będziesz wyglądał, to po jakimś czasie ci się to znudzi. Dlatego wzmocnienie twojej psychy, bo spalanie tłuszczu nie jest tylko na tle fizycznym, ale również mentalnym i uświadomienie tobie tego, jak zmieni się twoje zdrowie, twoje życie będzie na kompletnie innym poziomie i będziesz mógł tą energię również dostarczać tym, z którymi jesteś blisko, czyli twojej rodzinie. I sprawimy, że przestaniesz się poddawać, nawet gdy życie staje się cięższe. A zaufaj mi, ja nie jestem influencerem, ja jestem normalnym gościem i wiem, że nie każdy tydzień czy tam dzień jest piękny. Także jeżeli chcesz trenera, który widzi coś poza kaloriami i twoim treningiem, napisz w komentarzu wsparcie, a ja ci opowiem, jak to wygląda długoterminowo.